Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę Ci, jak możesz zrobić wstępny montaż, wykorzystując jedynie sam tekst. Zapraszam do oglądania.
Lasagna.
Ok, jesteśmy w programie. Edycja oparta na tekście jest czymś nowym. Ostatnio zostało to dodane do Premiere Pro oraz również Blackmagic stworzył swoją wersję. Więc jak ona działa i jak możemy tak naprawdę z niej skorzystać? Pierwsze co, musimy mieć nasz klip i aby zacząć pracować na tekście, musimy stworzyć sobie automatyczną transkrypcję. Więc pierwsze co robimy, to na naszym klipie klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy Audio Transcription i wybieramy sobie Transcribe. Jednak w moim przypadku mam klip z dźwiękiem z kamery i mam właśnie dźwięk z mikrofonu, więc muszę to jakoś ze sobą połączyć. Na ten moment nie ma opcji wyboru Audio Transcription i połączenie automatycznie, synchronizacja między tymi dwoma materiałami. Po prostu dostaniemy transkrypcję i jakby dźwięku z wideo i samego dźwięku, więc to się nie połączy, ścieżki się nie zamienią. Więc teraz, aby to zrobić, w moim przypadku, czyli mając osobną kamerę z dźwiękiem i dźwięk osobno, przerzucam sobie obie ścieżki na timeline. O, widzę, że tutaj na dźwięku mam jakiś in-out chyba zaznaczony. Klikam sobie dwa razy, tak, więc klikam Alt X, aby in-out usunąć i przerzucam ścieżkę na mój timeline. Teraz przybliżam się, no i klasycznie, w zależności od tego, jak robicie synchronizację, ja robię akurat na klapsy, jak tu możecie zobaczyć, trzy klapsy, no i szybko mogę sobie to synchronizować i mianowicie w danym momencie mogę sobie przyciąć tak naprawdę moje nagranie, więc przycinam je sobie. Tu, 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 początek też sobie przytnę w sumie, bo po co jest początek ten, aby był tutaj przy-, przycięty, więc sobie to wszystko ładnie przycinam. Te klipy przycięte, to sobie cofam i również końcówkę sobie przytnę, bo również tej końcówki nie potrzebuję mojego materiału, więc to sobie przycinam i klip, znaczy muzyczny z mojego materiału usuwam, podpinam sobie moją muzykę i stworzę z tego nowy compound clip, który nazywam baza. I to będzie właśnie moją bazą do wstępnego montażu, tak aby się potem nie martwić dźwiękiem, bo będę wyrywał tylko fragmenty z wideo, które mnie interesują. Więc chciałem pokazać po prostu ten sposób na samym początku, abyście wiedzieli, że to trzeba zrobić, zanim przejdziemy dalej. Więc wracam do tego, wybieram mój klip, który stworzyłem, wybieram sobie teraz Audio Transcription i wybieram sobie Transcribe. Teraz DaVinci będzie w tle analizował moje nagranie i tworzył mi transkrypcję tego właśnie, co jest w tym nagraniu mówione. Jak teraz możecie sobie zobaczyć, pojawiło mi się nowe okno, które właśnie ułatwi mi moją edycję, więc pozwólcie, że ja sobie zrobię po korektę na widoku, abyście lepiej widzieli. Mam tutaj moją transkrypcję widoczną, mam również jakieś pauzy zaznaczone. Na samym początku mogę sobie wybrać trzy kropki i Remove Silent Portion, więc usunie mi automatycznie pauzy, które on sczytuje. Brakuje mi jednak tej funkcji z premierki, czyli zaznaczenie, od którego momentu przerwy, czyli między mówieniem a pauzy. Ten program traktuje pauzę, gdyż między zdaniami też są jakieś pauzy i czasami są dłuższe, które też wypadałoby usunąć. Niestety DaVinci na razie nie ma jeszcze tej opcji. Ale co możemy tu robić? Po pierwsze, zaznaczając sobie jakiś tekst, jak tutaj możecie zobaczyć, zaznacza nam się również punkt in-out na naszym timeline'ie, więc to zaznaczam, zaznacza mi się, zaznaczam to, zaznacza mi się to jako in-out, bądź klikałem sobie na słowa pojedyncze, przechodzi mi timeline do dokładnie tego momentu, w którym to mówimy. Mamy również opcję kustomizacji wyglądu, jeśli widzimy za mało, to możemy sobie zmniejszyć rozmiar te, kroju. Jeśli widzimy za, za chcemy więcej, widzimy, mamy, nie wiem, wzrok gorszy, możemy sobie ten krój zwiększyć, bądź oczywiście dać sobie white mode, jest taka możliwość. Tutaj mamy opcję, jeszcze zanim przejdziemy dalej, eksportu, czyli możemy wypuścić ten klip, ten mówiony tak naprawdę, jak to sobie otworzę, możemy go sobie wypuścić jako taki tekst. On nie ma jeszcze tam kodu, gdyż nie zrobiliśmy z niego napisów, tylko korzystamy z niego jako transcribe. Więc to jest taka ciekawostka. I ostatnia opcja, która tutaj jest dostępna, to jest wyszukiwanie. Czyli jeśli interesuje nas na przykład jakieś słowo, to możemy sobie zmienić. Jak widzicie, możemy też zmienić to słowo na inne, czyli jeśli bym chciał zamienić to słowo na jakieś inne, bo często się po-, pojawia jakiś błąd, załóżmy, że Canon jest takim błędem, gdzie mówiłem Nikon, a nie Canon, no i mogę wybrać sobie Nikon, daję sobie replace. Dzięki temu sobie poprawiam tak naprawdę wszystkie teksty, e, z Canon na Nikon, ale to nie zmienia mi głosu, więc to jest taka po prostu ciekawostka, że możecie sobie edytować w ten sposób tak naprawdę transkrypcję, by łatwiej znaleźć pewne fragmenty, które były źle czytane. Więc ja sobie zrobię teraz ten odwrót, czyli dam sobie Nikon, wyszukam mi Canon i wybiorę Replace All. Teraz tak jak miałem, dokładnie mi się, e, zwróciło, więc mam wyszukiwanie ogarnięte, mam pauzę ogarnięte i możemy przejść teraz do najciekawszej rzeczy, więc wybierałem sobie jakiś fragment, który już wcześniej wybieraliśmy, mogę go sobie, oprócz tego, że mi się zaznacza na in-out, mogę sobie kliknąć play. Czyli mogę sobie szybko podejrzeć, jak to jest mówione, czy na przykład jest jakiś błąd. Jak tutaj był błąd, to doskonale widzę, że hej, tu jest błąd, tego nie chcę i mogę sobie wybrać jakieś inne fragmenty tekstu dla przykładu. Oprócz tego, jeśli mam jakiś fragment wybrany, pozwólmy, że sobie zaznaczę ten fragment, jakiś taki trochę dłuższy, to mogę po pierwsze stworzyć sobie subclip, czyli klikając tą ikonkę, mogę stworzyć sobie Canon TikTok. I na przykład ten fragment będę chciał użyć, użyć jako reklamę TikToka, więc klikam sobie Create i teraz zobaczycie, że w Media Pool powstał mi już nowy klip, który jest tylko, zawiera ten fragment mówiony, więc dzięki temu łatwiej mogę sobie na przykład oddzielić i stworzyć sobie osobne klipy. Więc mogę? To czemu nie? Możemy też stworzyć tutaj sobie markery, więc klikam sobie marker i na przykład na tym in-out zaznaczyć to warto użyć.
Klikam sobie done. No i teraz przechodzę dalej, zaznaczam sobie inne teksty, a ten marker, ten rejon, który mi się podoba, już mam zaznaczony. Mogę teraz zaznaczyć sobie kolejny, wybrać sobie na przykład, nie wiem, yellow i zaznaczyć, nie wiem, to usuń. Dzięki temu szybko mogę sobie na przykład edytować, który fragment tekstu, który fragment materiału mam używać w moim materiale, a którego mam nie używać. No ale to tyle z takich większych ciekawostek. Przejdźmy do prawdziwego mięsa tego narzędzia. Czyli załóżmy, że interesują mnie tylko fra-, frazy quality. Klient powiedział, zaznaczmy quality, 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 quality. Więc ok, więc biorę sobie quality i patrzę, gdzie w materiale te quality pojawia się. I czytam sobie, ok, to ma sens, to ma sens, więc daję ten fragment i teraz mamy opcję insert, czyli dajemy między klip, klipami. Tutaj nie mam żadnych klipów na timeline, więc wybiorę sobie po prostu opcję append, która daje mi jakiś klip na koniec, więc to wybieram. Wybieram sobie kolejny. Ok, to jest quality, więc daję sobie OK. Daję sobie kolejny klip. Na moim timeline, jak tu widzicie, powstał kolejny, dodany kolejny klip. Podoba mi się na przykład ten fragment, tu introduce, zaznaczam go, klikam do końca. Podoba mi się. Tu czytam sobie i widzę, że hej, to fajnie byłoby użyć między tym pierwszym a drugim, tylko tak nie do końca w tej przerwie, tylko na przykład na, w połowie tego, zanim się marker zacznie, załóżmy. Więc to klikam i wybieram opcję insert. Dzięki temu ten klip, ten poprzedni mi podzielił na dwa, a ten został dodany do końca. I w ten sposób możemy sobie wybierać fragmenty, które nas interesują, wrzucać na montaż. Kolejny fragment wrzucać na montaż, czyli jeśli mówiliśmy za dużo, coś było niepotrzebne, możemy sobie szybko to usuwać. No ale też tak może się zastanawiać, ok, ale tak co chwilę zaznaczanie, czytanie tego jest trochę upierdliwe. Tak? I DaVinci też o tym pomyślał. Pozwólcie, że sobie usunę te wszystkie klipy, aby mieć po prostu czysty timeline, będzie to lepiej czytelne. Bazujmy tylko na tym fragmencie i załóżmy, że wiem, że na początku się pomyliłem, więc zaznaczam to, co mi się nie podoba, klikam Delete. Na przykład to zdanie mi się nie podoba, klikam Delete. To mi się nie podoba, klikam Delete. To mi się nie podoba, klikam Delete. To mi się nie podoba, klikam Delete. I teraz mam moją transkrypcję z zaznaczonymi jakimiś fragmentami, które są usunięte, ale one też są. Jednak jak zaznaczę teraz ten cały fragment i wybiorę sobie dodanie go na timeline, czyli ikonkę na przykład append czy insert, to co wyjdzie? Powstały mi automatycznie cięcia i te fragmenty, które były zaznaczone jako do usunięcia, one nie są już tu obecne. Czyli dzięki temu mogłem sobie wcześniej usunąć wszystkie linijki, których nie chciałem, o których nie chciałem mówić, czyli te, które chciałem, aby były pominięte. No i w ten sposób zrobiłem sobie montaż wstępny na samym tekście, na samym tekście i potem przerzuciłem na timeline. No i teraz jak widzicie, mam pewne, pewne pauzy nawet w audio, które niestety ręcznie już muszę po prostu to sobie poprzesuwać. No ale dzięki temu, jak widzicie, montaż stał się naprawdę szybki, bo możemy sobie rzeczy, które są z błędem, które nie powinny być mówione, bądź wybrać tylko rzeczy, o których klient chce mówić i już, zrobiliśmy to na samym tekście, a potem tylko wrzucamy do montażu, no i musimy to dopieścić oczywiście, więc wrzucić jakiś b-roll, e, przyciąć to audio, ale sama baza Kurczę, sztos. <laughs> Mi się bardzo podoba. No jak kończymy to, zamykamy to i cyk. I możemy sobie przechodzić do montażu dalej, dać sobie ekran jeden i pracować w dalszej części. Więc tak właśnie wygląda montaż oparty na tekście w DaVinci Resolve. Ma pewne dodatkowe funkcje, które działają lepiej niż Premiere Pro, a Premiere Pro ma na przykład możliwość zaznaczenia, od jakiej wartości przerwy między mową ta przerwa jest traktowana jako pauza, więc tego mi brakuje w DaVinci, więc fajnie jakbyś DaVinci dodał tą rzecz. To tyle. Jeśli Wam się podobało, dajcie na komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć.